Znowu w Warszawie, znowu qui pro quo, coraz większe powodzenie.
Na brzeg wybiega co dnia, wygląda w siną mgłę.
Rola w niemym filmie Orlę u boku kapitana Orlińskiego, który przeleciał trasę Warszawa, Tokio, Warszawa.
Nasz modrych mórz, skronie biją jej jak młoty, płonie w sercu ciemna krew. Ach, pamięta
Teraz teksty piszą dla niej ci najbardziej znani: Julian Tuwim, Marian Hemar, Henryk Wars. Występuje także z niezwykle popularnym chórem Dana.
Upaja moje oczy i dni mrozi, to wójna Marianno, ten to jest pijany, szczęśliwy ten wybrany, kto posiadł cię.
Jaroszy wprowadza do qui pro quo zespół taneczny Tacjanek. Jest wśród nich pełna wdzięku i talentu Stefcia Górska. Grom z jasnego nieba. Fryderyk zakochuje się w niej z wzajemnością.
Pani o miłość mnie prosi.
Zrozpaczona Hanka swoje cierpienie wyraża w tomiku wierszy. Twoje róże wpatrują się we mnie. Gdyby oczy twoje robiły to samo, szczęście moje byłoby w pełni.